Będę tęsknił.
Więcej niż dziękuję. Merci.
Życie na odsiadce.
Taka ładna, jak trafiła do ciupy, nie?
Tęsknota za bliskimi.
A ile masz lat w ogóle? dwadzieścia sześć. Dzieci jakieś? Piątka.
I codzienna walka o namiastkę normalności.
Wychodzę za mąż.
Więzienie kobiet. Nowe odcinki dzisiaj o dwudziestej pierwszej trzydzieści pięć w Polsat Cafe. Niezwykłe kobiety z marzeniami.
Ja chcę olśnienia. Jak ktoś mnie zobaczy, o jaka ona piękna.
Każda ma swoją historię do opowiedzenia.
Zgłosiłam się do tego programu, żeby nikt więcej nigdy mnie nie porzucił.
dziesięć lat młodsza w dziesięć dni. Nowe odcinki. W czwartek o dwudziestej pierwszej w Polsat Cafe.
Dajesz!
Dajesz!
Rozmowy o smaczkach show biznesu.
Wiecie, jak to jest na pingwinach? Masz spodnie w połowie kolan.
Bez tabu.
Stoję od dłuższej chwili w samych majtach i wrzeszczę na Kaśkę.
I bez tajemnic.
Robercik się oświadczał trzy razy przecież to.
Nie opowiadaj o tym.
Rozmowy, w których głęboko patrzy się w oczy.
Potrafimy się dobrze pokłócić.
Demakijaż. Nowe odcinki.
Magda wcale nie jest no. takim świętoszkiem. Absolutnie jestem przeciwieństwem tego.
W niedzielę o piętnastej w Polsat Cafe.
Budowałam twój dom od bardzo dawna. Dzięki swej różnorodności stał się piękny, pełen harmonii. Zadbałam, abyś nie był głodny i spragniony. Dałam ci miejsca, w których możesz wypoczywać, niezliczone zwierzęta, których widokiem możesz się cieszyć. Wszystko, co niezbędne do życia, oddałam tobie. A ty co robisz? Ingerujesz, trujesz, marnujesz, niszczysz mnie. Chroń bioróżnorodność. Szanuj mamę ziemię.
Mówisz masz! No, tak myślałem właśnie.
Jak?
No, że w Wektrze masz więcej masz niż mówisz.
Podłączenie na jutro lub miesiąc abonamentu gratis. Zamów pod sześćset jeden sześćset jeden sześćset jeden. Wektra.
Mówisz?
Masz.
Welcome to the Eras Tour. Does anyone here know the lyrics? Prove it!
W świecie bardziej velo są bardziej godne polecenia sposoby na oszczędzanie.
Sprawdź, jak to jest.
Sprawdź, jak to jest, gdy zyskujesz do siedmiu procent w skali roku na koncie oszczędnościowym na nowe środki i wygodnie oszczędzasz w aplikacji mobilnej. Velobank. Wybierz świat bardziej velo.
Są takie rzeczy, na które warto wydawać.
Jak dla mnie to na podróże.
Zwłaszcza gdy za zakupy online dostajesz zwrot części wydatków.
Czyli trochę kasy wpadnie ci z powrotem.
Otwórz konto Millennium trzysta sześćdziesiąt stopni, którego prowadzenie masz za zero złotych.
Wiele haniebnych zbrodni mogłoby zostać ukaranych, gdyby tylko organy ścigania ze sobą współpracowały. Ale to nie dotyczy rekrutów. Rekrut i rekrut F B I. Oglądaj A X N H D w Polsat Box na pozycji trzydziestej piątej. A X N.
Czasami chcesz powiedzieć:
Jesteś wspaniała.
Dziękuję za wszystko.
Jesteś najlepsza.
Będę tęsknił. Więcej niż dziękuję. Merci.
Wow, loteria! Wejdź do gry! Graj o karty podarunkowe i sto tysięcy złotych.
Gdzie byłeś, kochanie?
W Rossmannie.
Persil.
Wow, mamusia w nowej sukience. Zrób papa. O nie. O.
I see your true colors shining through. I see your true colors, and that's why I love you. So don't be afraid to let them show your
Persil. Zawsze dajesz z siebie wszystko.
Na program zaprasza jego sponsor, właściciel sklepu internetowego z oponami oponeo kropka p l.
Sponsorem programu jest Agrekol, producent środków do nawożenia, ochrony i pielęgnacji roślin. Agrekol.
Przyjemnego oglądania programu życzy sponsor Wedel, producent czekoladowych batonów z nadzieniem Pawełek.